Więc ty też cieszysz się z tego, co się ostatnio wydarzyło. Pewna kobieta w miejscowości Skarżysko-Kamienna wygrała masę kasy, pieniądze wygrała, ale co się okazało? Że żartowałem, bo nikt nie wygrał pieniędzy i zaczęliście cieszyć się za wcześnie. A żyjemy w Polsce, więc pewnie nikt nie cieszył się jej szczęściem, co nie? W każdym razie dzisiaj będziemy oglądać ludzi, którzy zaczęli świętować zbyt wcześnie. Także siadajcie wygodnie w fotelu, weźcie popcorn, papcie i jak macie jeszcze kole, bo nie jest za droga, to też pijcie. Także zapraszam, let's go. Okej, zaczynamy od meczu siatkówki. Kapitalnie i zdążyli to wybronić, a tamci już zaczęli się cieszyć. Czyżby mamy remis i dalsza część seta? Aha, bo to było 2-1 w setach, czyli po prostu grają dalej. Ten nie wiedział, co się dzieje. Wygląda jak przyjmujący Stanów Zjednoczonych, tak przyjmujący ten libero. Jezu, jak dawno nie oglądałem siatkówki. Mamy oczywiście jakieś tam biegi przełajowe. Była na 5. miejscu, ale jednak stwierdziła, troszeczkę sobie depnę. Także jedziesz. Zawodniczka z numerem 8 odrobinę przyspieszyła. To ta z jedynką przyspieszyła. Widziałem determinację w jej oczach. Spójrzcie na tę kobietę, jak depła tutaj. Ale depła. Mamy rzut karny i gościu dostał prosto w mordę, ale zamiast bronić to do końca, już się cieszyła, to wpadło. A to wpadło. Czasem na TikToku też znajdą się zajebiste rzeczy. Nawet bramkarz nie wiedział, co się dzieje. Takie rzeczy oczywiście bywają. Tutaj mamy gościa, który pewnie na snowboardzie gdzieś tam chciał przykozaczyć coś tam i wywalił się przed samą metą, a ten za nim pewnie zdąży go czmychnąć. Cyk, wygrał. Cyk, wygrał, ale masz za karę. Karma is a bitch, karma wraca. Karma wróciła do ciebie i to nie w postaci takiej dla psa czy dla kota, tylko kary, więc wywalił się plecy gdzieś tam jeszcze tyłem czołem, tyłem czoła, po prostu potylicą, czemu tyłem czoła? Uderzył się, także nie wyszło to tak, jak powinno. Okej, mamy kolejny mecz siatkówki, jest przyjęcie prawdopodobnie Dynamo Obiertów kontra Zielona Góra Ruch Harmidrów. Ci się już cieszyli, to była drużyna. I proszę bardzo, a piłka przyjęta, czyli ona nogą odebrała to na swoją stronę. Czy w siatkówce jest to dozwolone? Tamta była, <laughs> gdzieś tam dostawała, bo już nie miała palca. Odebrała i to jeszcze lewą nogą. W życiu bym tego nie przyjął, ale chyba trafiłem nawet, to chyba Dynamo Kijów prawdopodobnie. Jest dobrze trafione, to najważniejsze. Kolejne miejsce to jest rzut koszykarski, proszę bardzo. Pewnie był remis, coś w granicach, nie wiem, 52 do 53 i nagle dwa rzuty i punkt przewagi albo dwa punkty przewagi i teraz zostało 1/100 do końca, gościu rzuca z końca i trafia! I trafia! Musimy wygrać! 50 do 49! Tak się wygrywa mecze! Jeszcze raz. Czyli on rzuca za jeden, tamci już się cieszą, ten mecz został przez nich wygrany, a tu ziomek z czwórką stwierdził, rozpęd dalej, dalej ręką gadżeta i doleciało do końca.
Można, oczywiście, że można. Pewnie to będzie się zmienić. Ale to nieważne, bo jakby udało im się, świetnie się udało, także jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Tutaj mamy oczywiście kolejny mecz siatkówki, jakieś przyjęcie. Ta odebrała ręką, też te już się cieszyły. Czyli piłka nie dotknęła podłoża. Jeżeli sędzia podjął taką decyzję, to ty nie masz nic z tym do gadania. Kanada, klaszczemy, moi drodzy. O to chodzi. Alicia Newman, czy ty zrobisz new record? Może będzie new record. Jest i rozbieg. 3, 2, 1. Pewnie zacznie się cię Przecież dała radę, w sensie pod spodem. To się nad tym skacze. Aha! Żartuję, spokojnie. I znowu ona, czyli oczywiście znowu musimy klaskać gdzieś tam. <coughs> Przepraszam, jest rozpęd, jest dość wysoko i ona... Tak, aha, ona, że jej udało się, o to chodziło. Nie, nie zdałaś tego egzaminu, mordeczko, nie przeleciałaś. O, tego ziomka znam, co się cieszę, niby trafił, a tu wyleciało, skąd ta radość? Lakersi mają to w sobie i ich zawodnicy już są bardzo pewni. On już wiedział, jednak nie wiedział. 0 na koszulce, 0 punktów. Oczywiście, że tak. Zbyt szybka radość często nie popłaca. A tutaj mamy gościa, który gdzieś tam się rozbiegł, wszyscy zrobili mu tory. Jest tempo, o to chodziło. Akademicki bieg przez płotki bez płotków, proszę bardzo. Z numerem 86, prawda, 80. Ten zawodnik już będzie chciał zrobić salto do tyłu, nie zdążyli i wypadło mu z rąk, więc nie zrobił przyłożenia za linią. Mordo, wylatujesz z akademickiej drużyny. Albo to 90, nie, to 80 jednak. Zdecydowanie przed linią. Nie zrobili jeszcze dokładnego przybliżenia, ale wiemy, o co chodzi. I tutaj mam oczywiście wrzut do kosza. Tutaj będzie... Jest jakiś rzut. Jeszcze to przejęli. A ten już rzucił do góry, a ten... I jeszcze przed czasem, a tamten ziomek zamiast wyrzucić gdzieś daleko piłkę, zobaczcie, podrzucił ją do góry, bo już myślał, że odgwiżdżą koniec, już się cieszyli. A ten złapał i wykonał rzut jeszcze o czasie. 3, 2, 1, Avanti, proszę bardzo, piłka w koszu, 3 punkty dla Gryffindoru. Ten już się cieszy, mówi, tak jest, Irlandia górą, ale nie dzisiaj. Jeszcze go ziomek wyprzedził. Typ nie wie, co się dzieje. Odaki, już odaki, okaczki nie będą cię sponsorować nigdy więcej. Także wyprzedzony oczywiście o długość paznokci. Paznokcia, właściwie podeszwy buta, bo to są takie delikatne buty oczywiście do biegania, także nie ciesz się, tamten nie wie, co się dzieje. Mówi, ja się poddaję, absolutnie nic mnie więcej nie interesuje. A było warto cyrkować, proszę bardzo, ten już praktycznie dobiega na metę. Aha, czyli w momencie, kiedy oni już się cieszą i miał już stanąć przed końcem, skręcił kostkę i pewnie nie dojdzie na... Czyli wygrał inny ziomek. Jaki to ma sens? Tamten ze skręconą kostką, a ten zamiast mu pomóc. A tutaj mamy znowu ziomka, mamy 10 sekund do końca przekazanie pałeczki, bo to jest oczywiście sztafeta, tylko że z piłką. Jest rzut do kosza, oczywiście trafiony. 5 sekund do końca i mamy prawdopodobnie remis. To będzie chyba remis po 79. A teraz mamy jeszcze 5 sekund. Oni niby się cieszą, ale te 5 sekund może zmienić wszystko. Będzie jakiś rzut również za trójkę, trafia, koniec meczu.
Nieważne, mamy jakieś setne do końca, nie mamy setnych do końca. Jest koniec, kibice wbiegli na murawę, właściwie na parkiet, który trzeba cyklinować, więc nie róbcie parkietów w domu. Mamy jakiegoś ziomeczka gdzieś w Rio, 2016 rok. On się prawdopodobnie będzie, chyba że już się cieszy. LV Bin, jest takie imię? LV? Gościu się urodził w Las Vegas, czy o co chodzi? Aha, kto wygrał? Prawdopodobnie to już jest po całej walce, czyli ten Chińczyk wie, że to jest ten moment, w którym on wygrywa. Z Kenijczykiem walczył i jednak Kenijczyk i mówi, nie wie co się dzieje. Gościu z Las Vegas nie wie co się dzieje, to go nie powinno dziwić. Jego ojciec przerąbał pewnie tyle na kasynach, że tam już nie powinno nic go więcej dziwić. Tutaj mamy znowu gościa, który się rozpędza i pewnie braknie mu 700 i długości linijki, żeby zrobić przyłożenie. Zahaczył go! Końcem Washington, mordo, tak blisko, a tak blisko, mordo. Czyli on go gdzieś tam zahaczył końcem paznokcia. Zobaczcie, tu nawet go nie podciął chyba. Zahaczył go o but! No i to jest wyszkolenie techniczne zawodników z drużyny przeciwnej, bo oczywiście to się udało, także rewelacyjnie. A tutaj mamy Toronto Raptors versus te pszczoły, osy, w sensie te z rogami. Tu mamy jakieś podanie, wypadła mu piłka, ale rzuca z daleka, ale to było zza linii, to chyba się nie liczy. Trafił, oczywiście, że tak. Ale tak to działa? To było zza linii! Tutaj Oregon z Utah, Utah. Gościu z Utah pewnie nie przyklepie, niby już się cieszą. Przyłożenie, ale on nie przyłożył. Bo pewnie nie położył piłki, prawda? Jest Utah, Utah. Jest radość. A co on zrobił? A, przyłożył przed linią. Wypadła mu! Wypadła mu przed linią! Jesteś zwolniony! Więcej ci nie zapłacą. On już niby było przyłożenie, ta się złapała za głowę, mówi, nie wracam nawet z moim chłopakiem. Mamy ziomeczka, który składa kubki. Co tu się może wydarzyć? Może mu zlecieć kubek, albo nie przyłoży ręką po prostu końca swojego układania, bo i tak się może zdarzyć. Czyli po prostu na... Tak myślałem, ale 6-9 było. Nacisnął, ale czas dalej leciał, także nie w odpowiednim momencie, znaczy nie w odpowiednim, nie udało mu się dobrze nacisnąć miejsca, które gdzieś tam by go rozliczyło z czasu. Tutaj już oni, żółci prawdopodobnie się cieszą, a ten łamiąc krzesła od komentatorki. <laughs> Zobacz, no ale dobrze, że to i tak przyjął. To była piłka w aucie, więc ja jako, powiedzmy, libero albo ktoś przyjmujący bym to zostawił. A to wpada na ich stronę. A, czyli jeszcze się nie cieszyli? A, bo to jeszcze nie koniec. Cyk! Ten jak tutaj wystawił piłkę! Ale chwileczkę, ja rozumiem poświęcenie, ale nikt tutaj się nie cieszył specjalnie zbyt długo, także ja bym to oczywiście zostawił, czyli on poświęcając się i łamiąc krzesła komentatorskie, udało mu się to zrobić. Także jestem jak najbardziej w szoku i zafascynowany i usatysfakcjonowany tym, co dzisiaj zobaczyłem, bo to świadczy tylko o jednym. Mordo, nie ciesz się za szybko, graj do końca.
W cokolwiek grasz, to jest Tibia czy Margonem. Jest taka gra, nie? Nieważne. Więc, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli chcecie większą ilość ludzi, którzy cieszyli się zbyt szybko, zanim osiągnęli swój uprawniony też, bo oczywiście musi to nabrać mocy prawnej, ale upragniony sukces, no to oczywiście zostawiajcie komentarze, piszcie: Karol, chcemy więcej, albo na przykład Salceson, będę wiedział, że chcecie więcej, jak napiszecie komentarz Salceson. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i to tyle, żegnam się z wami, kolejny odcinek już jutro, bo codziennie o godzinie 10. No i postaram się już w tym tygodniu może zrobić te streamki. Także śledźcie i trzymajcie kciuki. Łokieć! Pum!